Włączaj ciasto dopiero. A tak się, wiesz co, myślałem, co, e, że, bo tak patrzyłem, że trochę regionalnie wybierasz te potrawy, mówię, może coś z Wrocławia, co może być we Wrocławiu? E, takie popularne.
No, aż taki grzeczny to ja nie jestem.
Taki grzeczny nie jesteś.
Yy, dobra, Marcin, słuchaj, jeszcze raz, nie? Yy, wytłumaczę ci. Robimy ruskie pierogi. Wiem, że trochę się zaskoczyłeś.
Tak, bardzo.
<laughs> Ale jako facet też powinieneś umieć lepić. Yy, tutaj masz, yy, zrobiłem kolejny wyjątek, ja mam za miękkie serce, yy, że wszystko ci odważyłem.
Spróbuję. Super, dziękuję.
Proszę bardzo. Poprosiłeś o, o letnią wodę, ona jest taka trochę bardziej gorąca, mhm. ale to nic, żebyś się nie poparzył, to możesz sobie wziąć drewnianą łyżką najpierw, nie?
Jasne.
Yy, tutaj masz garnki, tam wisi patelnia, żółwik i życzę ci powodzenia. W razie pytań jestem z tyłu za kamerą.
Dzięki wielkie. Jasne. Spróbuję sobie poradzić. No dobra, witajcie kochani. Nazywam się Marcin i przyjechałem do Was z Wrocławia. Przyjechałem, bo chciałem spróbować swoich sił. Zawsze o tym marzyłem, aby wystąpić przed kamerą i spróbować trochę pogotować, ale też mam drugi cel, chyba ważniejszy. Otóż bardzo chciałem wesprzeć mojego syna, dwunastoletniego Szymona, który też prowadzi taki mały kanał kulinarny, Szymi Gotuje.
Siemaneczko widzowie, ja w dzisiejszym odcinku zabiorę Was do słonecznej Italii, gdzie nauczyłem się przepisu na pyszny makaron ze szpinakiem i z kurczakiem.
Ale ostatnio brakuje mu chyba motywacji i chęci do tego, aby go rozwijać. I pomyślałem, że moja obecność tutaj pomoże mu w tym, aby kontynuował. Więc synuś, tatuś jest tu w kuchni Fartucha i chcę ci powiedzieć, że warto walczyć o swoje marzenia, warto dążyć do swoich celów i je osiągać. My zawsze będziemy cię wspierać, więc y, trzymam za ciebie kciuki, kocham cię bardzo. A teraz trzymaj kciuki za tatę, bo będzie robił pierogi po raz chyba pierwszy w życiu. Okej, y, od czego zaczniemy? Y, no musimy wstawić sobie na pewno wodę na ziemniaki. Troszeczkę ją posolimy. Tomek tutaj mi sól przygotował, więc troszeczkę ją posolimy. I wrzucimy sobie ziemniaczki do gotowania. Muszą nam się ugotować, żebyśmy mogli...
W razie czego ja tu jestem, nie?
Jasne.
Będę cię wspierał, tak wiesz, duchowo.
Dobra, wsparcie się przyda.
<laughs> Mentalnie.
Na pewno przyda się wsparcie. Dobra, ziemniaki nam się już gotują, a my myślę, że możemy zacząć robić ciasto. Mamy tutaj jakąś stolnicę. Tomek przygotował, więc yy, wysypiemy sobie mąkę.
I do tej mąki
Wiesz, teraz się nie wywiniesz w domu, nie? Od pierogów.
teraz się nie wywinę.
<laughs>
Zawsze moja bab- zawsze moja babcia robiła te pierogi, ja tylko jadłem, ale tam obserwowałem od dziecka, jak to się robi, więc spróbuję zrobić dobre ciasto. Więc zrobimy sobie tutaj małą dziurkę i będziemy powoli zagniatać. Ja nie wiem, jakie są idealne proporcje na ciasto do pierogów, przyznam szczerze. Byłem bardzo zaskoczony <laughs> tym, co zastałem, jak wszedłem tutaj do kuchni Tomka, bo popatrzyłem na ziemniaki, popatrzyłem na ser i w pierwszej chwili pomyślałem, że będę robił takie ziemniaki z gzikiem, które są u nas we Wrocławiu bardzo popularne. Damy jeszcze troszeczkę wody. Ta stolnica coś nam tutaj lata.
Wiesz, gdybyś ją dobrze założył.
A, bo odwrotną stroną. <laughs> No widzisz, nie zauważyłem, ale już teraz za późno.
Yy, ale wiesz co, możesz zrobić, zobacz, yy, bo tu ci, zobacz, bo tu, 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 o, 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 widzisz, o.
O, o, dziękuję Ci bardzo za pomoc. No powiedzmy, że ciasto zaczyna powoli się lepić. Kiedyś oglądałem jako dziecko taką bajkę Sąsiedzi. Pamiętam taki odcinek właśnie, jak wymyślili sobie, że będą robić ciastka. Musieli przynieść betoniarkę, bo tyle mieli tego ciasta.
Gdybyś chciał betoniarkę, w szopie mam.
Nie, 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 betoniarkę nie. Aż tak długo, aż tak długo nie. Nie, bet...
Możesz wybrukować podjazd.
A no tak, bo widzę, że za przed domem kostki nie ma.
No.
Ale na razie ciasto nie wygląda aż na tak twarde, żeby wymagało użycia go w innych celach niż do pierogów. Ale pierogi to naprawdę się nie spodziewałem.
No ale to właśnie, to właśnie chodzi, ten, ten właśnie element zaskoczenia, że niby prosta rzecz, e, a no niestety, wiem, że ludzie się na prostych rzeczach najszybciej wykładają, nie?
Ten element zaskoczenia jest kluczowy, nie? Dokładnie. No więc jeżeli...
<laughs> Ale oczywiście mi nie chodzi o to, żeby wiesz, żebyś się wyłożył, tylko żeby była zabawa, nie?
Żebym się wyłożył. Dobra, fajne. Ciasto jest fajne. Dobra, słuchajcie, teraz jak już nam się takie zrobiło fajne ciasto, to je schowamy pod miską, żeby trochę było dalej ciepłe i troszeczkę odpoczęło od tej pracy.
I odpoczęło przede wszystkim.
Ziemniaczki nam się już gotują.
Tu, y, Marcin, masz jeszcze dwa urządzenia, które ci będą potrzebne. Niezbędne są do zrobienia ruskich pierogów.
Mhm.
Mam nadzieję, że będziesz wiedział, jak się tym obsłużyć.
No ja myślę, że sobie poradzę. Pokroimy sobie troszeczkę cebuli, bo z jednej strony chcemy dodać troszeczkę do farszu, a z drugiej strony Tomek poprosił mnie, że lubi pierożki z okrasą, więc zrobimy...
Ale chodzi o, o, o krasę, chodzi o cebulę.
Tak, chodzi o krasę, o cebulę.
Nie o Karola.
Nie o Karola. Karol, pozdrawiamy.
Nie przemyciliśmy go w bagażniku.
Dobra. Więc pokroimy sobie, słuchajcie, cebulkę w kostkę, tak żeby ją troszeczkę podsmażyć na maśle. Część dodamy do sera i ziemniaków, które jak nam się ugotują, to pozwolą nam jakby skończyć cały farsz, czyli dodać ziemniaczki, ser. Wszystko robimy dzisiaj z nutką miłości. Tam z tyłu tego drugiego, co słyszycie, to mój przyjaciel, który przyjechał tutaj i mnie rozbawia tutaj przed wami. A na końcu go tutaj weźmiemy, zobaczymy, jak to jest po drugiej stronie.
Ja wodę potrafię przepalić.
Dobra, posolimy troszeczkę cebulkę,
Ja mam, ja mam, ja mam tam indukcję, ale
żeby też miała smak. Dodamy też oczywiście świeżo roztartego pieprzu.
świeżo roztartego czarnego pieprzu.
Tak, czarnego koniecznie.
Nie łamiemy mojego słownictwa.
Ale to dzisiaj ja gotuję, Tomku, a nie ty, więc... No dobra, słuchajcie, ziemniaki nam się ugotowały. Postawiłem je jeszcze chwilę na gazie, aby odparowały. Przeciśniemy sobie je przez praskę. Lepiej jak są ciepłe, bo łatwiej będą nam się przeciskały tutaj przez, przez sitko.
Przez sitko, nie?
Więc będę je wkładał jako gorące, a później poczekam, aż troszeczkę przestygną. Ziemniaczki mamy już przeciśnięte przez praskę, wystygły, więc dodamy do nich troszeczkę serka białego. Dodamy troszeczkę cebulki do środka. Na pewno trochę soli jeszcze trzeba dodać, ale kluczowym składnikiem tutaj będzie czarny, roztarty pieprz. Bo lubię, jak ten farsz jest taki wyrazisty, więc dodam go troszeczkę więcej. I teraz wszystko musimy sobie pomieszać, tak aby powstała jednolita masa. Dobra.
Wstawię wodę.
Tak, można już wstawić wody powoli.
Nie, żebym pomagał.
Nie no, tylko wstawienie wody w sumie. Ale dziękuję. Więc weźmiemy sobie na razie kawałek ciasta. Resztę sobie odłożymy. Teraz słuchajcie, ważne jest, żeby te ciasto rozwałkować dosyć cienko.
Nie dość, nie dość, że przystojny, to jeszcze gotować umie, nie? Pierogi lepi.
I palce sprawne.
Tego, ale to ty powiedziałeś, nie?
Dobrze ugniatają.
O kurczę, ja nie wnikam skąd te wieści.
Robimy to po kolei, żeby nam ciasto nie schło. Pierwszego pieroga. Nie jest to może jakiś przepiękny wzór, ale ważne, żeby na brzegach mocno skleić ciasto. To za każdym razem
Tak sobie, tak sobie myślę, Marcin, w tym tempie to jutro skończymy nagranie. <laughs>
spróbuję przyspieszyć, ale
Miała być chwila, bo może jeszcze przedłużymy dobę w tym hotelu.
mamy już tutaj wszystko przygotowane, żeby pierogi ugotować. Cebulkę podsmażam jeszcze, żeby się nam bardziej e, zarumieniła. Woda nam się już gotuje na pierogi, więc dobrze ją teraz jest posolić. Najlepiej na gotującą wodę, więc trochę soli dodamy do środka. No i myślę, że możemy te nasze ulepione tutaj przeze mnie pierożki zacząć wrzucać na gorącą wodę. Nie wrzucimy może wszystkich.
Ty koszulki czasem nie zmieniłeś?
Zmieniłem koszulkę, bo trochę się pobrudziłem. Nie wiem dlaczego. Więc dobrze, że miałem drugą, bo...
U fartucha nie ma fartucha, widzisz?
No dokładnie, nie dostałem fartucha. Nawet zastanawiałem się, czy z domu nie wziąć jakiegoś, ale postawiłem na dwie koszulki, no i dobrze, że, że miałem dwie, bo...
Ale tak szczerze, to czekam na jakąś wytapirowaną dziunię. Autentyk.
I ona wtedy zacznie to robić.
I będzie białą kiełbasę k***a, robić.
I psa.
Tak, dokładnie.
Dobra, słuchajcie, myślę, że można już pierożki wyciągnąć, więc je łyżką cedzakową odsączę na talerz. Ok, to weźmiemy troszeczkę okrasy i posypiemy je tutaj. Pierożki by Marcin z Wrocławia. Mam nadzieję, że smaczne. Tomku, zapraszam, możesz spróbować.
Ja to ja, ty spróbuj, co zrobiłeś.
No też spróbuję bardzo chętnie. Dziękuję. Zobaczymy. Ja lubię z dużą ilością cebulki.
No co, cebulka złota.
Tak, ciasto wydaje się miękkie.
Elegancko, o, zobacz. Ciasto idealne, mięciusieńkie. Ono aż się rozpływa, kurczę.
Mm. No kurczę, powiem.
Nie, żebym cię chwalił, nie?
Nie no.
Ładnie pachnie.
Mm. Powiem tak, farsz delikatny, ale czuć przyprawy. Widać, że dobrej jakości serek.
Powiem ci, Marcin, że Zrobił mnie w Bambiko, na bank, nie? To nie są jego pierwsze pierogi, bo one są, <laughs> słuchajcie, perfekcyjne. I kolejny e, gość w mojej kuchni zrobił mi psikusa i ugotował bardzo dobrze. A ja liczyłem, że będzie jakaś wpadka, ale nie będzie.
I chciałem jeszcze pozdrowić oczywiście całą moją rodzinę, wszystkich moich przyjaciół, a szczególnie taką jedną osobę, moją ulubioną księgową, Żanetę.
<laughs> E, Żanetko, bardzo gorąco Ciebie pozdrawiam.
I do zobaczenia. Trzymajcie się.
Buziaki, do, do zobaczenia w kolejnym odcinku Amator w kuchni Fartucha.
Dzięki. Pa!